Nie wiem, dobry wieczór czy dzień dobry, witam w Piwnicy pod Baranami na jedynej i niepowtarzalnej wystawie, bo czegoś takiego jeszcze nie było. Nie było jeszcze wystawy baranów w Piwnicy pod Baranami. Aczkolwiek może to być historyczna wystawa, bo przecież kiedyś był spęd baranów, które to w dziedzińcu sprzedawano. Więc dzisiejsza wystawa obrazująca barana może być poddana też sprzedaży. Może będą chętni i nie będziesz zabierał, Hirku, tych prac do domu, tylko weźmiesz jakiś pieniądz, skorzystasz z tego. Proszę Państwa, niedawno cofnięto czas, przeszliśmy na czas letni i tak, żeby było troszeczkę po piwnicznemu, to postanowiliśmy wrócić się do roku 2020, bo ta wystawa barana miała być prezentowana 7 kwietnia roku ubiegłego. W związku z tym są to prace dedykowanemu najważniejszemu baranowi, przyjacielowi Piwnicy pod Baranami, Hirkowi Sieńskiemu, którego serdecznie witam. Skoro 60 lat jubilat ma, w związku z tym na ścianie wisi 60 prac plastycznych, ale i nie tylko, bo są prace literackie, które spróbujemy dla Państwa później zaprezentować. Ale najpierw niespodzianka. Poprosimy panią Lilianę Pociechę i Jolantę Wagę oraz Krzysztofa Biedrzyńskiego.
Pasą się, pasą baranki Boże, w stado zbite o każdej porze. Juhas barany na hali pasie, słońce je grzeje na wypasie. Pasą się, pasą baranki Boże, w stado zbite i w różnym kolorze. Wiatr za uszami lekko śwista i jest to sprawa oczywista, że każdy baran pod rękę bierze swoją owcę i prowadzi ją na manowce. Może się znajdzie Jakaś lepsza połowa. Może zaboli tylko jedna głowy połowa, a te, co bywają w rozterce, może znajdą swoje miejsce. W poniewierce każdy baran pod rękę bierze swoją owcę i prowadzi ją dalej na manowce. Szukają, stukają, do drzwi różnych pukają. I co mają począć, że ich nigdzie nie kochają i nie mają miejsca, by się móc zameldować i muszą gdzieś dalej, dalej wędrować. Każdy baran pod rękę bierze swoją owcę i prowadzi ją dalej na manowce. I beczą barany, już lekko podłamane, bo nikt nawet nie chce powiesić ich za rogi na ścianie. I nie ma dla nich żadnego kąta. I tak się baran przez życie swoje pląta. Każdy baran pod rękę bierze swoją owcę i prowadzi ją dalej na manowce. Aż wreszcie się zdarzył jakiś cud, słuchajcie, wielki. Skończyły się dni baraniej poniewierki, bo znalazła się w piwnicy taka dusza, którego los baranów bardzo wzrusza, więc znalazły swoje miejsce barany i owce i niekoniecznie zeszły na manowce. Pasą się, pasą baranki Boże, stado zbite o każdej porze. Hirek barany na rynku pasie, patrzą maszkarony na wypasie. Pasą się, pasą baranki Boże, stado zbite i w różnym kolorze. Hejnał z mariackiej wieży ucho muska i jest to sprawa czysto ludzka, że znalazły swoje miejsce owce z baranami w piwnicy pod baranami. Tam da ba da ba da da ba da ba ba da ba da ba ba da ba da ba da da ba da da ba da ba da da ba da da ba da da ba da ba ba da da ba Pasą się, pasą baranki Boże, stado zbite o różnej porze. Hirek barany na rynku pasie, patrzą maszkarony na wypasie. Pasą się, pasą baranki Boże, stado zbite i w różnym kolorze. Hejtał z mariackiej wieży ucho muska i jest to sprawa czysto ludzka, że znalazły swoje miejsce owce z baranami w piwnicy pod baranami. W piwnicy pod baranami, w piwnicy pod baranami, w piwnicy pod baranami.
Coś podobnego nie spodziewałem się. Dziękuję. Dziękuję.
To na pamiątkę, co będzie w nocy sobie.
O, wiem, dlaczego te kwiaty są w tych kolorach. Kontrastowo, proszę. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę, pięknie.
Dziękuję. To jest...
Któż te piękne słowa?
To są słowa.
Panie Biedrzyński, dziękuję, pan słowa popełnił. Ale panu kwiatka nie dam.
Nie, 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 absolutnie.
Dziękuję.
Nie żałuj.
Zdecydowana większość prac powstała z myślą o naszym jubilacie. A wszystko zaczęło się od bardzo skromnej pracy Kazia Wiśniaka.
No ja się cieszę, że ta wystawa, mam wreszcie okazję ją zobaczyć, bo o niej długo słuchałem, już prawie pół roku,
Skoro wywołany.
Ponad.
że będzie, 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 będzie i to stale to domani, domani włoskie, <laughs> że jutro, jutro. No i jest. Co prawda spóźniona, jeśli chodzi o święta wielkanocne, gdzie myśmy święcili baranka, ale to dobrze, to tak jakby trochę święta się w tym temacie baranka przedłużyły. I jak dzisiaj przyszedłem i zobaczyłem tą ilość prac, to mnie no, zszokowało to, że myślałem, że to tylko w opowieściach będzie, że to tyle nazbierane. Ale tu i rzeźby, i bo prawdziwy ten baran wypchany, co pierwszy raz go widzę.
To ze strychu od Oli Maurer.
Ale to w ogóle jest taka wystawa kuriozum, bo no, poświęcona baranom, jeszcze w piwnicy pod baranami.
Powstało też szereg prac literackich na temat barana. Także pozwolę sobie przeczytać teraz.
Może limeryk serdeczny Hieronimusa, pan Staszek Bocheński. Hirek to dziś Krakauer prawie, oddaje się miastu i innej zabawie. I tak ten baran przekroczył 6 dych, odpala skopa, a nie na pych. Z energią dąży ku świętości i sławie. Limeryk Krzysztofa Biedrzyńskiego. O ty dostojna makulaturo, o ty jakże barwna postaci strukturo, to nic, Hieronimie, że w rysunku czy w słowie barany dogłębnie chodzą ci po głowie. O ty chodząca wiedzy kulturo. I Witek Turdza. Turdza pisał wiele tekstów dla Piwnicy pod Baranami też. Baran. Energiczny, zawsze młody, taki dyrektorem bywa albo dyktatorem mody. Lubi hazard, bo wygrywa, kocha szybko i gwałtownie, zawsze pełen nowych planów, ale lubi żyć wygodnie. Mruki stronią od baranów. I kilka moskalików. Kto mówi, że złym Hieronim kronikarzem jest piwnicy, rozpuści się garstwa o nim w kruchcie tuż przy kropielnicy. Że Hieronim, kto tak kłamie, wystaw robić nie potrafi, parę żeber mu się złamie w jakiejkolwiek bądź parafii. Kto by bredził, że pan Sieński rzadko chodzi pod barany, wnet opuści padł ziemski w kaplicy świętej Oriany. Kto śmie twierdzić, że niebacznie Hirkowi się wypić zdarza, molestować się go zacznie sprzed, z boku i zza ołtarza. Kto łże, że Hirek nie zna się nic, a nic na kabarecie, dobrze mu popalić da się na tym i na tamtym świecie. Kto by wątpił, że piwnicę Sieński wielbi bez przestanku, wepchnie mu się pięść w tchawicę na przyklasztornym krużganku. Kto mniema, że nie dociera żart piwnicy do barana, namiesza mu się w papierach i doniesie do plebana. Kto nie wierzy, że lat kopę kończy właśnie ten baranek, wbije mu się sopel w stopę pod furtą karmelitanek. Skoro literatura, to poproszę o parę słów naszego przyjaciela Żuka Opalskiego.
Proszę Państwa, jestem w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że Miało być co innego, a jest co innego. To znaczy, tak jak Kazio Wiśniak też się <laughs> przygotowywałem do tej wystawy już co najmniej pół roku i Hirek do mnie zadzwonił i mówi tak: nic o mnie nie mów. No ja mówię, no ale czy wystawa jest z jakiejś okazji piwnicy? Nie, z twojej okazji, skończyłeś 60 lat. No tak, ale mówi, nie, mówi, ale właściwie nie mów o mnie, bo to będzie niesmaczne. Nie wiem dlaczego, no ale nie, ja sobie przygotowałem bardzo długie przemówienie.
I świetnie. <laughs>
Mianowicie tak, dyrektor Micek nie powiedział tego, ale jednak jesteśmy w kamienicy, gdzie były dwa barany, już ich nie ma na rogu. I ja przypuszczam, że ten baran od świętej Anny to był właśnie Hirek. Zgadzasz się? No, bo ten.
Zgadza się.
I wypisałem sobie z internetu cechy charakteru zodiakalnego barana. Zalety. Ambitny, pozytywnie nastawiony, entuzjastyczny, odważny, niezależny, hojny, bystry, obowiązkowy.
Ja?
Wady.
Mam?
Egocentryczny, niecierpliwy, niedelikatny, impulsywny, humorzasty, wojowniczy, skłonny do ekstremalnych zachowań. No i jeszcze jak teraz robiłem przedstawienie w Starym Teatrze, jak Państwo może wiecie, z Anną Polony, to poszedłem do archiwum Eli Wrzesińskiej i znalazłem prawdziwą wersję starego wiersza Jana Brzechwy o baranie. I tę prawdziwą wersję, którą znalazłem w archiwum, chciałem przeczytać. Przyszedł Hirek do barana i powiada: proszę pana, nogi bolą mnie od rana, pan mnie weźmie na barana. Baran tylko głową kręci, nosić pana nie mam chęci, ale znam pewnego <laughs> wilka, który nosił razy kilka. Trwoga padła na barany, dobrze pomyśl, mój kochany, wiesz co było swego czasu, nie wywołuj wilka z lasu. Baran słysząc to zbaraniał, Hirek dłużej się nie wzbraniał i choć rzecz to niesłychana, wziął barana na barana. Znasz tę wersję?
Doceniam, doceniam trud archiwiczny.
Kochany, no i teraz jest problem, czy to jest wystawa poświęcona tobie, czy piwnicy pod baranami, czy komu?
Baranom, baranowi, jednemu, drugiemu, trzeciemu.
Baranowi, baranowi.
60 baranom.
Ale bo to wszystko przez ten chirocentryzm.
Bardzo, bardzo pięknie
O.
Chirocentryzm.
Żuk Opalski przywołał symbol rzeczywiście Pałacu pod Baranami, który tak pięknie Marcin Bielski opisał, prawda?
Dzięki wiek. No tak, bo... No właśnie, bo to, ale Bogdan, bo nie, bo popatrzyłem sobie, bo to jest ciekawe, bo to
Rozmowa dwóch proroków. Tak, tak.
Ja nie wiem, kiedy zlikwidowali te barany. W XVIII wieku podobno.
Tak.
I to było dwa barany, które się stykały jedną głową tutaj na rogu. Od Świętej Anny i od rynku.
Tutaj, no właśnie, o, jesteśmy.
No i teraz ja wymyśliłem oczywiście, że ty jesteś od...
Ja byłem od Świętej Anny.
No tak, ale to ja wymyśliłem. Tak?
Rozmowa nowych proroków, dwóch baranów o jednej głowie, starych obywatelów krakowskich. Taki był tytuł i rzeczywiście to jest XVI wiek i tak jak Żuk mówi, w XVIII zlikwidowano i później już upiększono oczywiście to wejście tutaj trzema baranami podtrzymują. Proszę Państwa, nie byłoby tej wystawy, gdyby nie komisarz. A komisarz siedzi tutaj, nasz Maciuś, tak, Maciuś Rudy.
Matko, to jesteś komisarzem.
Skromniutki jak zwykle. Ale proszę Państwa, to on zorganizował transport, on przywiózł tę pracę pod barany, wniósł na własnych plecach, czy na barana.
Na barana.
Proszę Państwa, powiesił, bo widziałem, że chodził po tych meblach, prawda, wieszając, pod okiem oczywiście. Proszę Państwa, myśmy z Iwonką to tak umawiali się na wystawy jej prac indywidualnych, bo przecież popełniła ich wiele i w temacie bardzo różnorodnym. Rozmawialiśmy na ten temat, przeszkodziła nam ta nieszczęsna pandemia, no ale wrócimy do tematu i wrócimy do wystawy na pewno indywidualnej Iwonki tutaj w piwnicy. No i będzie pokazana. Proszę, Iwonko.
6 lat temu Jerzy Vetulani jeszcze otwierał tutaj wystawę.
A tak, z mózgiem.
Mieliśmy taką związaną z mózgiem, bo był tydzień mózgu w Krakowie i to było coś pięknego właśnie.
To była taka zajawka wtedy, tak.
Tak, tak, tak. To były przygody baby w piwnicy, jakoś tak.
O, tak.
Ja się cieszę, że jestem spod znaku barana. Jestem od Hirka starsza 2 dni, bo jestem z 5 kwietnia. I w zeszłym roku, jak jeszcze nie mieliśmy tego TGV, że znowu ta 60 i w przyszłym roku też pewnie twoja 60 będzie.
Zdecydowanie.
Cały już tak zostanie.
Tylko 60.
To ja myślę, że tak.
Tylko.
Wypadła w niedzielę palmową moje urodziny w zeszłym roku, no i mieliśmy mieć tą piękną uroczystość. No ale jest jak jest. Cieszę się, że jestem zaszczepiona dzisiaj, co w piwnicy ma znaczenie podwójne być zaszczepionym, ale tak jakoś wydawało mi się dzisiaj o 10:15, że wlewa się we mnie taki różowy płyn nadziei i tak jakby mi pół szczęścia dzisiaj zaszczepiono, bo drugie pół za miesiąc.
To jest historyczne zaproszenie.
Tak. Także Hirek, bardzo dziękuję, że Panie dyrektorze, że zaprosiliście mnie do tej wystawy i się bardzo cieszę. I jak wieszaliśmy tą wystawę, nie przypuszczałam, że tyle baranów ode mnie skolekcjonowałeś i że to jest wielki zaszczyt, no być wśród tych pięknych rysunków i prac, naprawdę. I tych baranów się uzbierało dużo. Ale za to postawiłam ci horoskop barana, który podobno się sprawdza, więc jak ktoś z Państwa jest pod znaku barana, to zapraszam do czytania, bo podobno prawdziwy.
No, bardzo dobry, pozytywny.
Marek Pacuła prowadził u nas na scenie taki program Horoskopy. Prezentował taki program i zawsze pytał widownię, dochodząc do barana, czy ktoś na sali jest spod znaku barana. Ponieważ tam nie podnosili rąk, to on mówi, jednak zawsze są. <laughs> Tak.
Baby lukrowane z duszą nieczystą, miałam taki pseudonim, to są moje koleżanki, więc teraz jak spotykałyśmy się w czasach pandemii na tajnych kompletach towarzyskich, to są te portrety moich koleżanek, oczywiście
Rozbierały się?
wszystko przy zaostrzeniach sanitarnych oczywiście. I to są opowieści o tych moich koleżankach, one były modelkami, więc te teksty, które funkcjonują w tych rysunkach, to są autentyczne teksty, które padały gdzieś przy stole, albo jako że przez maskę jest o wiele łatwiej wypowiedzieć różne tajemnice i być bardzo szczerym, bo ta maska jakoś tak, pomimo że zasłania, to odkrywa, no to właśnie tak. I to jest fragment mojego szkicownika, ponieważ cały szkicownik to jest jakieś 30 rysunków, no ale wybrałam właśnie takie do piwnicy, żeby jeszcze się zgadzało figlarnie wszystko. Więc na przykład mój ulubiony rysunek to jest Trzy siostry, dekadencja, reputacja i demencja.
Ale jaki dopisek tam jest cudowny.
No tak, nie wolno bać się pięknych kobiet. Także tutaj troszkę czytania jest, ale myślę, że rysunki sprawią Państwu frajdę i coś będzie wesołego się działo, bo naprawdę przez różowe okulary należy patrzeć w przyszłość. Także tak. I teraz Hirek, ponieważ tych baranów ode mnie masz już dużo, to ja ci jeszcze dobiję.
A dobijaj.
To są historyczne projekty do czołówek, do telewizji Kraków, gdzie robiłam różne animacje i to są rysunki sprzed 20 lat.
Iwonko, ja to się nie całuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Proszę Państwa, jako że ja tak pięknie w ogóle nie umiem malować jak Iwonka, ale też coś z manufaktury przygotowałem, Iwonko. Sam to robiłem. Proszę.
Cytrynówka.
Tak, tak, proszę.
Jest. Szanowni Państwo, ja naprawdę wierzę w to TGV déjà vu na przyszły rok, bo zrób następną 60.
Już będą tylko 60.
Bo jestem beneficjentką i dostałam taką flaszkę w zeszłym roku i wypiłam ją w maju od razu.
Przepraszam, to jest 60% cytrynówka.
Ja pamiętam.
Już będą tylko 60%.
Bardzo, bardzo dobrze się ją pije całą, naprawdę jest zimną ku zdrowotności, bo tu same witaminy.
Zimną, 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 koniecznie. Ku zdrowotności. Jest spécialité de la maison, to jest takie jego, tak.
Tak.
Proszę Państwa, nie byłoby tej wystawy, gdyby nie prace, ale o tym już było mówione, o artystach, których Bogdan wymienił. Nie byłoby tej wystawy, gdyby nie Piwnica pod Baranami, miejsce godne tej wystawy. Dla mnie jest zaszczytem, że mogę tutaj w znacznie skromniejszym gronie niż było planowane, ale pocieszyć się z Państwem. No i nie byłoby tego, gdyby nie dobra wola i chęć pomocy, wyrażenia zgody serdecznego przyjaciela, dyrektora Bogdana Micka. Dziękuję.
Do usług, do usług.
W tym momencie dziękuję Bogdanowi serdecznie. I tutaj 60% cytrynówką chciałem wznieść toast za wszystkich, którzy przyczynili się do powstania tej wystawy. Cieszę się, że mam takich cudownych przyjaciół. Dziękuję Wam serdecznie.
Pasą się pasą barany wełniane, chmury białe, tak jak na patelni, na niebieskiej łące, owieczki niedzielne, słońce zwiastujące, słońce, słoneczko, rozgrzane, złociste, chmury białe. Pasterz złotowłosy białą wełnę gładzi, halą idzie bosy, dokąd je prowadzi? To na niebie ponad głowami płyną te baranki stadami. Niedziela wstaje, rosą obmyta, Jak uczesana młoda kobita. Połoniny modre, kiedy w słońcu stoją, ciepłe łąki dobre, wielka chata moja. Pasą się, pasą barany wełniane, owieczki białe, pasą się, pasą na halach niebieskich, połoninach wiecznych. Hale, hale płyną, hale, hale giną.
A to może jakieś pana profesora dwa zdania o wystawie.
No, zbaraniałem, że tak powiem, ponieważ myślałem, że to będzie kilkanaście obrazków z baranami, a tutaj jest ich kilkadziesiąt, jeśli nie kilkaset.
60 dokładnie.
No proszę, czyli kilkadziesiąt.
W tym jeden pana profesora.
No, czyli 59 porządnych, jeden mój.
Jeden świetny.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.
Serdecznie dziękuję, panie profesorze.
Przepraszam, że idę, ale no.
Jak się wystawa zakończy, to się skontaktuję, żeby przekazać baranka.